Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak wiecie, Cristiano Ronaldo dostał złotą piłkę. I według mnie są trzej najlepsi zawodnicy w 2013 roku. Nie robię tak, że na przykład lubię kogoś bardziej albo nie lubię, tylko po prostu szczerze oceniam. Też tam Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo i Lionel Messi. Są takie trzy karty. Piszcie w komentarzach, jak dla Was powinien być pierwsze miejsce, jak dla mnie pierwsze miejsce powinien zająć Ronaldo. Pierwsze miejsce Ronaldo, drugie Messi, a trzecie Lewandowski. Tak by było chyba no sprawiedliwie, no według mnie, możecie mieć inne zdanie, ale według mnie to byłoby sprawiedliwie. No widzicie? Dobrze, i teraz zobaczymy, jak według losowania to będzie wyglądać. Ja sobie tak rysuję. Zamykam oczy. To już. Tutaj macie takie jakby losowanie. O, te trzy karty. Jeszcze masz miejsce trzeciego, to jest Cristiano Ronaldo. O, na pewno nie Ronaldo. Drugie Lewy. A pierwsze Messi. <laughs> No jakby taka kolejność była, to by było strasznie dziwnie. Ale jeszcze poczekajcie. Faktycznie też się zastanawiałem nad Frankiem Ribery. Ale Gareth Bale dobrze grał. No różnie, piszcie w komentarzach. Zlatan Ibrahimowicz dobrze grał. Neymar dobrze grał. No ogólnie to ich wszystkich, oj, przepraszam, Reusa. Wszyscy dobrze grali. No ale jeszcze poczekajcie, zobaczymy w albumie jakie mogą być ciekawe propozycje. Ten sobie odłożymy na bok.
Czekajcie. Chyba Borussii nikt. Z Paris Saint-Germain Lewy już tutaj jest. Z Celticu nic. Nic. A z Realu z moich kart to będzie nic. Nic. Chociaż Andres Iniesta to jeszcze Andres Iniesta weźmiemy jako proponowanego. Iniesta walczy z lewym. Kto jest lepszy? Tutaj według tego, ale to jest... Kurczę, to jest stara edycja w ogóle. Wyciągniemy nową. Tutaj jest o wiele lepszy Andres Iniesta, to jest najlepsza karta. No zobaczcie, lewy 221. Super karta. I Andres Iniesta 254, to miażdży Iniesta, ale to według kart, a według mnie to jest chyba lewy. Ale bo w tym sezonie Iniesta też dobrze grał, ale według mnie lewy grał jeszcze lepiej. No, to jest taka moja, a jakby było czwarte miejsce, no to piszcie w komentarzach, jakby było 4. Spróbuję jeszcze zrobić jakieś top 20, top 10 lub 20 zawodników z jakiejś tam edycji. Piszcie z jakiej, a jak nie, to sam wybiorę. Tak myślałem o T-Mobile może 2012, 2013. No ale nie wiem, nie wiem. Piszcie swoje pomysły. No i co? No i do następnego odcinka. Hej.